E, żabunia mówi jej, o nie, żabówka mówi hej, żabówka mówi jej. Żabunia to nie bambunia, żabunia to nie babunia, ej, żabunia, żabunia, żabunia. Żabunia, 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 nia, nia. Żabunia, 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 ej, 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 la la la, żabunia, hej mówi, ej, żabunia to nie głupia jest, ej, ej, żabunia, żabunia, za, o kurde, żabunia, cicho, żabunia, żabunia, nie jest krótka, o, żabunia mówi luj, żabuja mówi hej, żabuwa mówi ej, żabunia mówi hej, o man, żabówka mówi pa.